Uła, ale to był lot. A co to? Mam przeczucie, że to jakaś bardzo ważna butelka. Takie butelki nie pływają od tak sobie. Co to jest? List? Mapa? Zaraz się okaże.
To nic trudnego.
Nie śmieć na plaży. Zresztą butelka może się nam do czegoś przydać. Bez klucza ani rusz.
Witam, witam szanownego Reksia. Jestem Robinson Kozoe, a to mój kompan, Piptaszek. Chciałbyś pożyczyć mój klucz do lasu, tak? Hmm, no, nie wiem. Musiałbyś wyłapać najpierw moje gęsi. Boję się, że uciekną do lasu i zostaną zjedzone przez jaguary lub inną żywiołę. A więc chcesz wyłapać gąski. No dobrze. Gąski! Gęsiątka wy moje! No brawo, brawo! Możesz pożyczyć klucz. Zostaw klucz w drzwiach. Piptaszek je potem zamknie. Z tym zadaniem powinien sobie poradzić. Ech! No, zgasł mi ogień, prawda? Nie powinno się to było zdarzyć. Powierzyłem Piptaszkowi rozpalenie go, ale coś mu nie idzie. Nie winię go. To wszystko jest takie nowe dla niego. Znalazłeś to w butelce na plaży i nie wiesz, co to jest, tak? Pokaż mi z bliska. Hmm, to mi wygląda na wiadomość zapisaną atramentem sympatycznym. Gdybyśmy mieli ogień, mógłbyś spróbować ją odczytać. No ale Piptaszek nie radzi sobie z rozpaleniem ognia.
Dobrze. Kliknij może w jakimś miejscu kartki i zobacz, co się stanie. Ojo! Rozumiem, ale wiesz co? To chyba wcale nie jest takie trudne. Zauważyłem, że za każdym razem, kiedy zbliżysz ogień do mapy, to najbliższa jej część pojawia się wyraźnie, a wszystkie sąsiednie też trochę nabierają koloru. Jestem pewien, że klikając na polach w odpowiedniej kolejności uda się odsłonić całą mapę, nie przepalając jej. Odpocznij i spróbuj jeszcze raz. Doskonale! Udało się. To wygląda mi na mapę. Mapę prowadzącą do skarbu. Coś tu jest napisane, ale w jakimś dziwnym języku. Może Robinson będzie umiał to przeczytać.
Pięknie, pięknie. Pokaż, co tam jest napisane. Hmm, to szczur skryt. Tajemne pismo szczurów. Znam tylko kilka podstawowych słów. Wypadłem za burtę. Odzyskaj skarb. Więcej nie rozumiem. Powinieneś poprosić wodza Kurczakę z wioski, żeby ci przetłumaczył treść tej wiadomości. To światowy kogut, bywalec salonów i, i świetnie zna szczurskret. Spiesz się, wygląda na to, że ktoś potrzebuje twojej pomocy. No,
No to w drogę.